Witam w programie Myover40. Dzisiaj do nas wpadła Edyta. Cześć, Edyta.
Cześć Bartku.
Jak tam?
Dobrze.
Super. Dzisiaj będziemy sobie pracować nad naszym przodem, tylną częścią i boczkami. Okay? Także zaczniemy od naszej pozycji startowej, czyli wąsko stopy, palce przed siebie, rotujemy kolana na zewnątrz, spinamy pośladki, spinamy brzuch, o tak, barki do tyłu i podbródek wciśnięty. Okay? I teraz tak, zaczniemy sobie od rotacji, czyli zaczniemy sobie powolną rotację szyi. Okay?
Czyli patrzę w lewo i patrzę w prawo.
Tak, dokładnie. Dokładnie.
Mhm.
Patrzysz w lewo, patrzysz w prawo. Powolutku.
Bardzo fajne, jak rano wstanę i tak sobie porobię parę takich ruchów, wtedy o wiele, o wiele lepiej mi ta szyja chodzi.
Od razu lepiej.
<laughs>
Ok, teraz przejdziemy sobie do rotacji tułowia. Tutaj łokcie blisko i całym tułowiem rotujemy. To też jest super.
Czy mam starać się coraz dalej przejść?
Tak, tak, to powinno jakby samoistnie <laughs> się stać.
A, <laughs> no tak. Wszystko się rozluźnia i coraz dalej mogę się obrócić.
Tak, dokładnie. Dokładnie, ten zakres ruchu się zwiększy.
No, ma to jakiś sens. <laughs> Ojej, coś mi strzeliło.
O, dobrze, to dobrze.
<laughs> To dobrze.
Coś, dobrze, coś klikło.
Ale nie było nic bolącego.
Dobrze, teraz przejdziemy sobie na ziemię. Ok. Teraz przechodzimy do ostatniego ćwiczenia rozgrzewkowego. Położymy się na ziemi. Okay. Kolana ugięte i będziemy sobie przechodzić z jednej strony na drugą. Głowa prosto, patrzymy w sufit. Idealnie.
Teraz popracujemy sobie nad rozluźnieniem mięśni przy kręgosłupie, używając piłeczki. Okay. Także zaczniemy sobie od samej góry. Będziemy piłeczką uciskać tutaj. Spędzimy trochę tam czasu. Potem przejdziemy sobie trochę niżej, omijając łopatkę.
Pomiędzy.
Tak, łopatka jest tutaj, będziemy ją pomijać. Trochę niżej tutaj. Tak przy samym końcu. Następny punkt to wzdłuż kręgosłupa. Niżej. Tu już na samym dole. Będziemy sobie w mięsień pośladkowy. I ostatnim punktem zakończymy tutaj. Ok? Także spójrz sobie, Edyta, przejdziemy do ściany. Teraz przy ścianie rozbijemy sobie te mięśnie, zaczynając właśnie tak jak pokazałem tutaj od góry. Także
Czyli umieszczam sobie piłeczkę na pierwszym punkcie.
dokładnie. I jakby sama wybierasz ten punkt nacisku. Jeśli chcesz większy, możesz bardziej ciało w kierunku ściany.
Świetnie.
Jeśli chcesz mniejszy, możesz to się odsunąć. I pracuję.
Ubiłam sobie nogi dla lepszego balansu i o, powiem Ci, że jest świetnie.
Super. Tak? Dobrze czuję?
Jak na masażu.
<laughs> Taki automasaż właśnie.
<laughs> Tak, jest przecudownie. Myślę, że tak z 10 sekund, 15 wystarczy.
Tak, bo tam kilka tych odcinków jest, także tak. Planujemy spędzić około minuty na jednej stronie, także.
Dobrze, czyli troszeczkę tam, gdzie mi pokazywałeś, pomiędzy teraz łopatką a kręgosłupem.
Dokładnie. Zobaczymy, czy jak będziesz niżej schodzić, będziesz coś bardziej czuła, czy...
Zobaczymy.
Zobaczymy.
Powiem Ci, że robię to pierwszy raz, ale naprawdę jest wspaniale.
Ok, spróbuj niżej.
Dobrze. Już patrzę, jak tu ją złożyć.
Ok.
O, aż czuję napięcie w przedniej części barku.
Tutaj... Tak może być. Tam coś jest zastane.
Czy powinnam się zatrzymać na jakimś punkcie?
Tak, możesz zdecydowanie się zatrzymać na punkcie, przytrzymać, właśnie oddychać. Super.
No, powiem Ci, że tutaj ten punkt jest taki dość bolący.
Rozumiejący, ok.
Dobra, teraz schodzę troszeczkę niżej.
Spróbuj niżej.
Zobacz.
Już powinnaś być tak w tych dolnych częściach.
Dobrze, czyli jestem w połowie gdzieś moich pleców mniej więcej.
Tak.
Dobrze. O, tutaj nie, tutaj jest całkiem, całkiem przyjemnie.
<laughs> Ok.
Także nic tutaj nie mam.
Ok.
Czy te takie bóle mogą być spowodowane od siedzenia? Bo ja dość dużo pracuję w biurze i powiem Ci szczerze, że no staram się trzymać te plecy proste, ale...
Tak, zdecydowanie. Jak się właśnie dużo spędza w pracy, przy biurku czasu, siedząc na krześle, nawet przy utrzymaniu pozycji odpowiedniej, to i tak te mięśnie cały czas pracują. Także no fajnie jest właśnie sobie tego rozbić w ten sposób.
rozmasować, żeby było luźniejsze.
Dobrze, teraz już jestem tak, jak noszę pasek, to mniej więcej na wysokości paska.
Mhm. Okej, super.
Mhm. Tutaj też nic właściwie nie czuję w tym odcinku.
Tutaj. Okej. Jeszcze tak z dwa punkty myślę, że zostały.
Dobrze. O, tutaj już takie czuję jednak troszeczkę zastane te mięśnie.
Mhm. Już chwilę więcej spędzić czasu. Skupić się na danym punkcie spustowym.
Mhm. I teraz niżej.
Niżej. Mhm.
O, powiem Ci, że tutaj jest bardzo przyjemnie.
<laughs> Okej. Czyli sobie przepracowaliśmy całą właśnie długość odcinka i za chwilę możemy zmienić stronę.
Mhm.
I to samo spróbujemy na drugiej stronie.
Dobra. Dokładnie to samo.
Mhm. Teraz sobie zrobimy drugą stronę, Edyta.
Mhm.
Ja jako personalny trener trenuję wiele osób właśnie tak po 40. No i wiele jednak z tych osób narzeka na te bóle w kręgosłupie, przy kręgosłupie. Także to polecam to ćwiczenie rozbijające. Tak właśnie jak Edyta je wykonuje, żeby zacząć sobie od samej góry i powoli w każdym punkcie się zatrzymać i schodzić sobie na dół.
Mhm.
Myślę, że to na pewno pomoże.
Tak, co do tych bóli, to masz rację. Większość moich koleżanek z biura właśnie siedzi, narzeka, że ma takie spięte u góry, że pytają się, o jakby cudownie było, żeby ktoś im pomasował.
Tak.
Jak im pokażę tą formę, to na pewno będą zachwycone.
No, można samemu, pewnie.
<laughs> Dobra, teraz przechodzę do mojego trzeciego punktu.
Ok, zobaczymy, czy będziesz czuła promieniowanie do barku. Tak samo jak po przeciwnej stronie. No jak?
Nie, powiem Ci, że nic nie czuję.
Jest, że nie. Okej.
Ale może to jest spowodowane, bo parę lat temu była ta kontuzja barku, więc wydaje mi się, że nie wszystko zostało tam odpowiednio ustawione.
Mhm. To może mieć...
No, powiem Ci, że nie, absolutnie ta strona.
Może, że nie. Okej. No to zawsze fajnie sobie właśnie porównać, widzieć,
Mhm.
z której strony bardziej czuć. Super.
Dziękuję.
<laughs>
<laughs> Już jestem w okolicy, prawie przy pasku od spodni.
Okej.
<laughs>
To raczej takie już teraz przyjemne będą pozycje, że jakieś tam bólu nie powinno być.
Mhm.
Niżej.
Teraz już jestem w okolicach paska od spodni.
Okej.
I chyba został tylko jeszcze jeden punkt.
Mhm, tak.
Mhm.
Ten najniższy.
Super.
Świetnie.
Ok.
Czyli ta strona o wiele bardziej rozluźniona niż <laughs> strona prawa.
O wiele. <laughs> Ok.
Mhm.
Dobrze, to zakończymy na tym i przejdziemy do ćwiczeń wzmacniających na podłodze.
Świetnie.
Teraz sobie przejdziemy do ćwiczeń wzmacniających, ale najpierw chciałem Wam pokazać, jak powinna wyglądać prawidłowa pozycja w pozycji deski na dole, w podporze. Także ustaw się prosto, Edyta.
Postaram się.
Ok, super.
Mhm.
Przyłożę ręki i teraz szukamy, żeby były trzy punkty styku, także głowa, tutaj miejsce pomiędzy łopatkami i kość krzyżowa. Ok, i właśnie taką samą pozycję trzeba będzie utrzymać w pozycji deski.
Postaram się.
Super. Spróbujemy. Najpierw sobie zobaczymy, czy Edyta może wejść w prawidłową pozycję deski. Także przyłożę znowu tam ten kijek.
Dobra, czyli mam podejść do pozycji deski.
Tak. Tak. No i znowu szukamy tych trzech punktów, czyli o, super. Czyli mamy tutaj styk na górze z głową, pomiędzy łopatkami i kość krzyżowa. Super. I tak trzymamy. Naszym głównym celem dzisiaj jest, żeby utrzymać każdą z tych pozycji przez minutę. Jeśli oczywiście to sprawia problem, można sobie zejść trochę niżej na łokcie.
Okej, dobra.
Możesz sobie spróbować.
Spróbuję sobie zejść na łokcie. Uff.
Ok. Jeśli jest naprawdę ciężko, oczywiście można sobie zrobić przerwę. Można sobie wejść na kolana na chwilę, odpocząć.
Położę sobie na chwilkę kolana.
<laughs> Dobrze. Dobrze, odpocznij i jak czujesz się na siłach, możesz wrócić do pozycji startowej.
Czyli mogę być albo na łokciach.
Albo na łokciach, albo na wyprostowanych rękach.
Dobra.
Okay.
Przejdę na wyprostowane dłonie.
Super. Pamiętaj o ściśniętych pośladkach, ściśnięte mięśnie brzucha i trzymamy.
Mhm. Powiem Ci, że nie jest prosto dzisiaj. O, nie jest prosto.
No nie, dzisiaj.
Trudny ten odcinek.
No nie jest łatwo, nie jest.
<laughs>
Ale już kończymy. Dobrze. Super.
Już koniec?
Tak, już minutka minęła, także skupiamy się na każdej pozycji minutkę utrzymać.
O! Świetnie.
Ok? Dobrze, a teraz sobie przejdziemy do podporu bocznego. Teraz przechodzimy sobie do drugiego ćwiczenia wzmacniającego, którym jest podpór boczny. Ważne jest, tak właśnie Edyta i ja jesteśmy tutaj, żeby mieć tutaj kąt prosty. Uniesiemy biodra. Ręka w górze, żeby zachować całą tutaj jedną linię. Okay, będziemy trzymać przez minutę. To jest taka opcja średnio zaawansowana.
Powiem Ci, że nie jest średnio zaawansowana. Jest bardzo advanced. <laughs>
Jeśli chcesz, możesz oczywiście zmniejszyć, znaczy ułatwić sobie, ugiąć kolana na łokciu i wyprostować też biodra do góry i trzymać w tej pozycji, to będzie na pewno łatwiej.
Mhm.
Jeśli ktoś naprawdę czuje się na siłach, może przejść sobie na w ogóle wyprostowaną pełną rękę i w tej pozycji też można trzymać.
Oczywiście można sobie zrobić przerwę, jeśli to się wydaje zbyt...
Powiem Ci, że czuję pewien dyskomfort ten i spróbuję tą trudniejszą pozycję.
Czy... Ok. Spróbuj. Super. Dobrze, trzymamy. Jeszcze 10 sekund. Ok. Super. Minutka minęła. Teraz zmienimy pozycję z drugiej strony. Teraz przechodzimy na drugą stronę. Sprawdzę, czy Edyta wykonuje poprawnie ćwiczenie. Dobrze, czyli tutaj patrzymy, jest zachowany kąt prosty, super linia, prosta od dłoni w dół do łokcia, brzuch spięty i trzymamy. Super.
Ile tak, Bartku, mam dzisiaj trzymać?
A, minutkę, tak jak mówiłem, dzisiaj jest taka lekcja bardziej zaawansowana, także trzymamy minutkę w każdej z tych pozycji. A tak jak mówię, jak jest naprawdę ciężko, można sobie spróbować ugiąć kolana i kontynuować trzymanie w tej pozycji. Trzymaj. Już po tym ćwiczeniu będzie łatwiej, obiecuję.
Mam nadzieję, <laughs> bo więcej do Ciebie nie przyjdę.
Jeszcze 10 sekund. Ok, super. Teraz przejdziemy sobie do ostatniego ćwiczenia wzmacniającego. Uniesiemy biodra i będziemy trzymać pozycję górną. Pamiętaj o ściśniętych pośladkach, napiętym brzuchu.
Ściskam, napinam.
Super, dobrze. I trzymamy kolejną minutkę.
Napinam również całe nogi, tak żeby trzymać je.
Tak, naprawdę naciskaj stopami do ziemi.
Dobrze.
Czy to ci sprawia taki problem jak pozycja deski? Tak ciężko jest, czy?
Nie, jest łatwiejsze, ale powiem Ci, że też takie zatrzymania nie są proste.
Mhm.
Wyglądają bardzo prosto, natomiast samo wykonanie, kiedy trzymasz te spięte mięśnie, jest takie dość trudne.
Nie są. Mhm. Przytrzymam dalej, 10 sekund do końca. I super, minutka minęła. Już możesz się zrelaksować.
Teraz przejdziemy do ćwiczeń rozciągających. Także zaczniemy od ustawienia się w pozycji. Także tak, nogi do boku, jedno kolano proszę tutaj wyżej, ok. Także będziemy rozciągać właśnie tutaj boczną część uda, pośladek, boczną część tułowia i kręgosłup. Ok, spędzimy sobie tak minutkę w każdej z pozycji. Tak się ustawię. Właśnie tak. Teraz przejdziemy do zmiany strony. Także zrobimy sobie drugą stronę. Ważne jest w tej pozycji, żeby przeciwległy bark do kolana przylegał do ziemi. Także naprawdę staraj się mieć go przytwierdzony.
Tak, czuję wtedy bardzo mocne rozciągnięcie w kręgosłupie, także bardzo fajnie jest.
Ok. Super. Też taką pozycję. Teraz sobie przejdziemy do ostatniej pozycji rozciągającej, tak zwana pozycja sfinksa. Także łokcie sobie damy na ręczniczku. Tak. I będziemy się starać tu do góry. I tak sobie będziemy się trzymać w tej pozycji.
Bardzo przyjemnie.
Super. Rozciągamy mięśnie brzucha. Tak delikatnie. I trzymamy. Wszystko jest w porządku? Czy jakiś dyskomfort?
Nie, ale powiem Ci, że czuję, jak ten kręgosłup troszeczkę tak się spina, jakoś taki ból w środkowej części, ale to nie jest zbyt wielki ból, także myślę, że minuta takiego rozluźnienia nie będzie szkodliwy.
Okay. Nie, na pewno nie. Na pewno nie. Jeszcze chwilka.
Na tym sobie dzisiaj naszą sesję zakończymy. Wiemy, że dzisiaj było dosyć intensywnie, także, ale na pewno będzie działać.
Oj, było. Dziękuję bardzo. Dziękuję. Czuję się świetnie.
Super, dziękuję.
Dziękuję.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia w następnym odcinku.